Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Mam nadzieję, że będziecie Państwo naszymi klientami. Mamy tutaj właściwie wszystko to, co powinna mieć w tej chwili stacja.
Zaproszę Państwa na zewnątrz, a to dlatego, że tam przy jednym z dystrybutorów rozpoczniemy działalność tej stacji. Zapraszam Państwa, wymienionych gości, do tego, żeby przeciąć wstęgę.
Tego typu obiekty są nieocenione. Oczywiście z punktu widzenia społecznego, tak? Dzięki temu, że te obiekty zostały teraz uruchomione, w powiecie legnickim spadło bezrobocie, mimo takiej trudnej sytuacji pandemicznej. Prócz takich spraw społecznych, to oczywiście głównie gmina, tak, ale wszystkie samorządy cieszą się, dlatego że takie inwestycje to są nowe podatki lokalne, tak, i one służą rozwojowi tych lokalnych społeczności.
Dysponujemy oczywiście wszystkimi rodzajami paliw, które produkuje LOTOS. Dysponujemy bardzo ładnym sklepem do sprzedaży wszystkich towarów niezbędnych, nie tylko w czasie podróży, ale również na co dzień. A także mamy, co warto podkreślić tutaj, przede wszystkim nasz pełny koncept restauracyjny i mamy Subwaya na naszej stacji. Mamy bardzo, bardzo przyzwoite zaplecze socjalne, zarówno dla kierowców tirów, jak i pozostałych kierowców samochodów osobowych. Pełna, pełna oferta również z bardzo funkcjonalnym i chyba myślę, że najlepszym w sieci w Polsce miejscem dla matki z dzieckiem.
Lokalizacja jest strategiczna. Jesteśmy pierwsi przy zjeździe z autostrady A4, dzięki czemu ta lokalizacja bardzo sieć LOTOS wzmocni regionalnie, ale także i jeżeli chodzi o nasycenie sieci w całej Polsce.
W porównaniu do tych stacji, które prowadziłam wcześniej, to były małe stacje miejskie. No, taka stacja jest na pewno dużym wyzwaniem, aczkolwiek absorbującym bardzo, także będziemy robić wszystko, żeby wszystko wyglądało jak najlepiej, prezentowało się jak najlepiej, żeby klienci byli zadowoleni.